Cokolwiek tworzymy, i nie mówię tutaj tylko o sztuce, tylko ogólnie jakichkolwiek wytworach, które jako gatunek bardzo lubimy wytwarzać, <laughs> zawsze wykorzystujemy coś, co możemy nazwać technologią. Jako technologię rozumiem tutaj pewien zestaw procesów, reguł, czasami narzędzi, czy to mentalnych, czy to istniejących fizycznie, które mają przy zastosowaniu odpowiednich praktyk, odpowiednich wzorców doprowadzić do uzyskania odpowiedniego rezultatu. Przez większość historii naszego gatunku wykorzystywaliśmy głównie technologie, które możemy nazwać manualnymi, które wymagały od nas, abyśmy fizycznie z wykorzystaniem naszych zmysłów, czy wzroku, czy pracy rąk, czy słuchu, czy naszych innych doświadczeń, doprowadzić do wytworzenia oczekiwanego rezultatu. Nie wiem, tam trochę około 100 lat temu zaczęliśmy wkraczać coraz bardziej w naszym rozwoju technologicznym właśnie do momentu, kiedy zaczęliśmy nasze procesy digitalizować, tak? Kiedy te rzeczy przestały musieć istnieć fizycznie, kiedy z wykorzystaniem elektryczności i później coraz bardziej złożonych maszyn i tutaj już komputerów wytwarzać rzeczy, które funkcjonują właśnie jako elementy digitalne, jako elementy cyfrowe. Pytanie jest jednak, czy to jest tak zasadnicza różnica? Czy między tym, co digitalne, a między tym, co manualne i czy między technologiami digitalnymi i manualnymi jest tak rzeczywiście tak olbrzymia przepaść? I czym one się tak naprawdę różnią? Technologie digitalne zakładają, że dzięki wykorzystaniu maszyny, komputera, bo we wszystkim jest gdzieś komputer, nasz telefon to też taki mały komputer przecież, jesteśmy w stanie z wykorzystaniem dodatkowego oprogramowania wytwarzać różnego rodzaju rezultaty. I te rezultaty pojawiają się często bardzo szybko, ponieważ programy te posiadają już zaprojektowane, zaprogramowane funkcje, które pomagają nam w bardzo szybki i łatwy sposób uzyskać oczekiwany efekt.
Podczas gdy technologie manualne, rzemieślnicze, jak dzisiaj czasami je nazywamy, wymagają od nas wykonania całości pracy w świecie rzeczywistym, w świecie materialnym. I jest to często proces żmudny, jest to proces, który jest dużo mniej zoptymalizowany i dający często zróżnicowane rezultaty. Tak? Jeżeli patrzymy wcześniej na manufaktury, gdzie rzeczy były wytwarzane ręcznie te 250-300 lat temu, czy kiedy później pojawiła się para dopiero i zaczęto wytwarzać rzeczy maszynowo, ale jednak w sposób bardziej wystandaryzowany, dopiero gdzieś tam zaczęła nam się pojawiać produkcja masowa i wystandaryzowanie produktu tak, że uzyskiwany efekt był taki sam, tak długo, jak nie zmieniliśmy parametrów maszyny. Jeśli natomiast robimy coś ręcznie, to te efekty są dużo bardziej zróżnicowane w zależności od materiału, od osoby pracującej i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest dobrze, czy to jest źle? Jeżeli patrzymy na wzornictwo przemysłowe, czy na usługi, czy na wiele rzeczy, które powstają, które wykorzystujemy w życiu codziennym, zastosowanie nowych technologii jest bardzo korzystne, ponieważ jesteśmy pewni, jaki efekt otrzymamy, możemy szybko dokonywać zmian i możemy realnie dążyć do tego, żeby uzyskiwać taki efekt, jaki chcemy. Natomiast kiedy zastanawiamy się nad sztuką, czy nad takimi wytworami, które mają być bardziej zindywidualizowane, czasami pojawia się pytanie, na ile wykorzystywanie różnego rodzaju ułatwień jest jeszcze elementem procesu twórczego, a na ile jest już czymś, co go tego pozbawia i co sprawia, że właściwie technologia przyjmuje tutaj prym nad samym procesem wytwarzania. Ale czy to jest właściwe założenie? Czy ta hipoteza realnie jest prawdziwa? Jeśli przyjrzymy się czemukolwiek, co tworzymy, od zarania dziejów naszej cywilizacji, jako ludzie wiemy, że fizycznie mamy swoje ograniczenia i potrafimy znaleźć odpowiednie narzędzie w swoim środowisku i dodatkowo je doprecyzowywać, tak aby uzyskiwać oczekiwany rezultat. Już samo to, że się ubieramy, jest wyrazem tego typu myślenia. Jeśli przyjrzymy się sztuce, tak naprawdę Malowanie palcami, co prawda teraz znowu wraca do łask, ale skończyło swoją erę dość wcześnie, kiedy zaczęliśmy wykorzystywać różnego rodzaju narzędzia malarskie. I teraz jest pytanie, czy to ja maluję, czy pędzel. Tak? Znowu jest to bardziej manualne, ale czy to jestem ja artystą, czy nie? Czy to ja jestem odpowiedzialny, żeby wytworzyć wszystkie elementy i wszystkie fragmenty swojego dzieła? Czy to gram ja, czy mój instrument muzyczny? Jeśli nawet jeszcze zostając przy sztukach plastycznych, które chyba gdzieś są mi najbardziej bliskie, jeśli wrócimy myślami do warsztatu malarskiego wielkiego mistrza doby renesansu, mamy świadomość tego, że większość podmalówek danego dzieła nie było wykonywane przez samego mistrza, tylko przez jego uczniów, którzy mieli możliwość zdobywania wiedzy, zdobywania warsztatu i praktyki i stawania się coraz lepszymi malarzami samym w sobie. Natomiast są to na tyle proste elementy, że mogą być wykonane przez kogoś innego, natomiast sam mistrz będzie tą osobą, która nada ostateczny rys, ostateczny sznyt dziełu, a dzięki temu, że pewną część pracy wykonuje ktoś inny, zaoszczędza on czas, który może zainwestować w coś innego. To jest mimo wszystko również technologia. Teraz pytanie, kto tak naprawdę jest autorem danego dzieła? Kto jest autorem jakichkolwiek innych wytworów, którym pomagają nam inni ludzie albo inne maszyny? Czy to manualne, czy to digitalne. Anegdota, która przychodzi mi do głowy, kiedy zastanawiam się nad tym, to parę lat temu, około 2 lat temu, tak, jak te generatory różnego rodzaju obrazy, ChatGPT dopiero się pojawiły, moja córka na zajęciach z informatyki miała zadanie, aby przygotować model medalu z jakiejś tam okazji. Miał być to po prostu model graficzny reprezentujący, jak ten medal ma wyglądać. Ponieważ dzieciaki nie miały wielkich umiejętności w wykorzystywaniu różnych programów graficznych, a Paint jakoś chyba już nie jest aż taki sexy, koleżanki mojej córki na przykład wymyśliły, że upieką pierniki w kształcie medalu na lekcji informatyki, ponieważ tym samym spełnią kryteria stworzenia modelu medalu. Ja pomyślałam, że to jest fantastyczny moment, żeby zapoznać moją córkę z nowymi technologiami, z ich możliwościami. I usiadłyśmy razem. Ona opisała mi dokładnie, jak chce, żeby ten medal wyglądał. Potem pomogła mi napisać prompt, czyli tą instrukcję dla generatora obrazu, jakie dokładne parametry ta grafika ma zawierać.
A następnie, mówię, bardzo szczegółowo opisałyśmy to, wpisałyśmy to w generator, uzyskałyśmy grafikę i córka przesłała ją nauczycielce. Początkowo dostała szóstkę i pani powiedziała, że to najlepsza praca, ale później w następnej lekcji pani zapytała się, żeby córka opisała, w jaki sposób wykonała tę pracę. I kiedy córka przyznała, że wykorzystała tutaj generator obrazu, pani skasowała jej szóstkę i powiedziała, że ta praca się nie kwalifikuje, ponieważ nie została wykonana samodzielnie. I tu się pojawiło pytanie. W dalszej części tej anegdoty i mojego starcia z panią z informatyki nie będę już opisywać. Natomiast jest to bardzo ważne reakcja tej nauczycielki, że córka nie wykonała tej pracy samodzielnie. Dlatego, że nie upiekła piernika własnymi rękami, dlatego, że nie wzięła kredki i nie narysowała, dlatego, że nie umie użyć Photoshopa i narysować czegoś myszką czy rysikiem na ekranie, to nie jest to praca samodzielna. Generatory czy tekstu, czy obrazów zwłaszcza, a także generatory dźwięku, tak naprawdę, aby uzyskać wysokiej jakości efekt, wymagają bardzo szczegółowej wiedzy technicznej. Tak samo przy malowaniu obrazu to nie tylko to, że ja nałożę farbę i super, tylko muszę rozumieć cały proces, wszystkie warstwy, muszę mieć dużą wiedzę chemiczną, wiedzę o fizyce, nie tylko odnośnie tego, gdzie to światło powinno padać, jeżeli chodzi wizualnie, ale jak ono będzie się odbijać na płótnie. To jest ogrom wiedzy technicznej. Ale tak naprawdę tworząc dzieła digitalne, czy to z wykorzystaniem właśnie, nie wiem, Photoshopa, czy jakichkolwiek innych tutaj programów graficznych, czy wykorzystując generator, ja również potrzebuję posiadać tę wiedzę ekspercką. Potrzebuję posiadać instrukcje dokładnie, jakie parametry są koniecznie, aby uzyskać efekt taki, na jakim mi zależy. Owszem, jest to wykorzystanie dużych zasobów maszyny, algorytmu, który posiada dużą ilość wiedzy, jak już mówiliśmy wcześniej, który został nakarmiony, tak że on potrafi probabilistycznie przygotować pewnego rodzaju wzorce. Natomiast nadal efekt, który zaproponuje maszyna bez odpowiedniej instrukcji, bardzo często będzie daleki od oczekiwanego. I z pewnością, jeżeli przyglądacie czy social media, czy jakiekolwiek inne artykuły, gdzie coraz częściej pojawiają się różnego rodzaju grafiki wygenerowane przez sztuczną inteligencję, jesteście w stanie od razu zauważyć, że jest to coś zrobione przez nią i prawdopodobnie wyprodukowane przez kogoś, kto takiej wiedzy eksperckiej nie posiada. I to od razu widać, ponieważ one są często bardzo abstrakcyjne, są pewnymi konglomeratami, zbiorami różnego rodzaju cech przypadkowych wręcz wydawałoby się momentami, stereotypowych, typowych obrazów. Technologia digitalna, tak samo jak technologia manualna, <clears throat> wymaga od człowieka pracującego z nią bardzo dużej wiedzy i umiejętności, tak aby uzyskać najlepsze efekty. Tak samo jak mistrz malarski jest dużo lepszy od przeciętnego gryzi piórka, gryzi pędzelka. Tak samo, jeżeli mamy tutaj artystów pracujących z wykorzystaniem narzędzi digitalnych, oni również potrzebują znać specyfikę narzędzia i specyfikę swojego kunsztu. Inaczej, owszem, obrazy wytwarzane czy treści wytwarzane z wykorzystaniem sztucznej inteligencji są często na dużo wyższym poziomie, niż gdybyśmy musieli zaczynać od zera, dlatego że modele te posiadają już wgrane w siebie dotychczasowe doświadczenia, dotychczasowe dziedzictwo, mogę nawet chyba powiedzieć, tak mi się wydaje, mogę, naszego gatunku, tak? One bazują już na tym, co powstało. Czy to źle, czy to dobrze? Czy to w takim razie cały czas jest twórczość? No ale pytanie jest, czy cokolwiek w naszym życiu jest tak naprawdę robione od zera? Czy pod czymkolwiek jesteśmy w stanie przypisać sobie autorstwo? Że dana myśl jest tylko moja i moja. Nasza neuronauka nadal nie jest w stanie ustalić, w jaki sposób nasze połączenia neuronalne pracują, w jaki sposób pewne pomysły przychodzą nam do głowy. Tak deus ex machina, czy ten boski dar w starożytności opisywany, jak to bogowie przychodzili i łaska spływała na artystę w momencie aha. Dziś wiemy, że są to pewne procesy podświadome, które zachodzą po prostu w nas, w naszym umyśle, jakieś niezrozumiałe wciąż połączenia pomiędzy mimo wszystko cały czas naszym doświadczeniem. Wszystko, co gdzieś wytwarzamy, jest po prostu nowym połączeniem neuronalnym pomiędzy informacjami, które już zdobyliśmy. Tak samo, kiedy wytwarzamy, cokolwiek wytwarzamy w swoim życiu, nie zaczynamy od zera, nie wymyślamy tak na nowo koła. Bazujemy na tym i na tych wszystkich narzędziach, na tych wszystkich technikach i technologiach, które w spadku pozostawili nam ludzie będący przed nami, którzy korzystali na wcześniejszych i na wcześniejszych po to, żebyśmy mogli funkcjonować coraz bardziej optymalnie, żebyśmy byli coraz lepsi i żebyśmy mogli tworzyć coraz wspanialsze rzeczy. Technologie manualne, tak jak mówiliśmy, one wymagają naszego czasu, są piękne i indywidualne i są nacechowane wieloma wartościami czy przekonaniami bardzo takimi ludzkimi, emocjonalnymi i mają oczywiście ogromną wartość, inną jakościowo często niż rzeczy, które mogą być wytwarzane w sposób bardziej zautomatyzowany. Natomiast wszystkie one przyczyniają się do tego, że jako ludzie możemy obcować z pewnymi treściami, które bez zastosowania tych technologii nie mogłyby mieć miejsca. I nasze życie byłoby w pewien sposób o nie uboższe, albo byłyby one dużo bardziej trudno dostępne dla dużej części naszej populacji. Moja babcia wychowała się w czworaku, w izbie sklepiskiem. W wieku 5 lat zaczęła paść krowy, ponieważ takie były czasy. Wieś nie była jeszcze zelektryfikowana, <laughs> nie było technologii, krowy się cieliły. <laughs> Do dziś się cielą, podobno. Możesz to wyciąć. <laughs> Wytnijmy to od razu, <laughs> co wytniesz. Moja babcia wychowywała się w czworaku, w izbie sklepiskiem. W wieku 5 lat została wysłana do pracy. Kiedy czytała książkę Chłopki w zeszłym roku, była zszokowana, że tak wiele innych dzieci miało takie doświadczenie jak ona. Że to nie tylko oni byli w takiej nędzy i w takiej biedzie i że tylko nie im się tak źle wiodło. Dziś na szczęście takich dzieci już praktycznie nie ma, przynajmniej u nas w krajach zachodnich. Między innymi właśnie dzięki technologii, od elektryczności począwszy po wszystkie technologie produkcyjne, a także dzięki technologiom zdigitalizowanym. Kiedy zaczął się COVID, jedną z najpiękniejszych rzeczy, która moim zdaniem wydarzyła się w trakcie lockdownu, było to, że wielkie instytucje kulturalne udostępniły swoje zbiory zdigitalizowane do powszechnego użytku bezkosztowo. I miliony ludzi na całym świecie, którzy normalnie nigdy w życiu nie mogliby pozwolić sobie na to, żeby pojechać do Londynu i zobaczyć spektakl na żywo, albo pójść do The Globe, albo do Metropolitan Opera, mogli, co prawda w innym doświadczeniu, ale jednak doświadczyć obcowania ze sztuką. Owszem, jest to inne doświadczenie. Ono jest nie tak było zaprojektowane i przez reżysera i tak dalej. Jest to pewna namiastka. Natomiast mimo wszystko dzięki zastosowaniu technologii, dzięki obniżeniu kosztów i umożliwieniu tak naprawdę archiwizowania pewnych rzeczy, nagle okazuje się, że stwarzamy możliwości dla takich mas ludzi, które były nie do pomyślenia nigdy wcześniej. I myślę, że to jest niesamowite piękno technologii digitalnej, to jak łatwo jest ona rozprzestrzeniana i dzięki temu, w jaki sposób się rozwija, coraz bardziej możemy tak naprawdę optymalizować samo doświadczenie. Bo mówimy teraz tutaj dużo o AI, ponieważ to ten taki hot topic, ale przecież czy AR, czyli taka augmented reality, czy VR, virtual reality, które daje nam możliwość bycia wręcz w danym doświadczeniu, rzeczywiście są czymś, co pozwala twórcom wszelkiego rodzaju, także artystom, dać doświadczenie i tworzyć doświadczenie wykraczające poza wcześniej w ogóle wyobrażalne możliwości.